Jesteśmy w miasteczku sportowym, to nowość na Dniu Jagody, ale dzieci bawią się przecudownie, pogoda dopisuje, jest wiele konkurencji, ale o tym wszystkim opowie pan Krzysztof Leszczyński, przewodniczący Rady Miejskiej w Chocianowie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Nie lada trudne zadania dla tych dzieci przygotowaliście.
Myślę, że trudne to nie są, ale są zabawne, uczące i rozwijające również sportowo. Dla maluszków jak znalazł.
Chyba z 10 czy 11 tych konkurencji, ale są takie ciekawe i nietypowe. Tu jesteśmy przy, wydawać by się mogło, klockach, a to tak naprawdę tor przeszkód.
Tak, to jest konkurencja, która nazywa się Jagodowy Wiaterek. Osoba startująca, czyli nasz przedszkolak bądź dziecko ze szkoły podstawowej, ma za zadanie przez tą trasę ułożoną z klocków przemieścić piłeczkę ping-pongową, ale dmuchając ustami. Jak widzieliśmy przed chwilą, nie było to takie proste, ale dziewczynka dała sobie z tym świetnie radę.
Jesteśmy też przy konkurencji, gdzie trzeba strzelić gola, jak nasza reprezentacja. Mnie pan Krzysztof próbował namawiać, żebym weszła do tunelu dla dzieci. Powiedziałam, że nie wchodzę, bo jak wejdę, to już nie wyjdę. Ewentualnie spróbuję strzelić. Proszę o jakieś podpowiedzi, panie Krzysztofie.
I no ja zapraszam, bramkarza nie ma, więc zadanie bardzo łatwe, ale czy uda się trafić? Proszę bardzo.
Jak duża to odległość?
Pani redaktor, proponowałbym ze szpica, tak będzie najbezpieczniej.
Spróbujmy, ale pan będzie mi asystował, może pan jakoś mi tu podpowie, wskazówki.
Tak, tak, tak. Tak, prosto, prosto, prosto nóżką. No, jaj. Jakby powiedział Jan Ciszewski, milimetry.
Gdyby nie ta kamera, mogłabym powiedzieć, że strzeliłam do bramki, ale niestety jest dowód.
Nie udało się.
Przejdźmy dalej, opowiedzmy o tych konkurencjach. A skąd w ogóle pomysł, by takie miasteczko utworzyć? Bo to już 13. Dzień Jagody, a pierwsza taka propozycja dla najmłodszych.
Nie, propozycja jest druga. Pierwsza taka propozycja była, jak dobrze pamiętam, na drugim święcie Jagody. Potem gdzieś to się nam...
No, ładnych kilka lat trzeba było czekać.
Dokładnie 11 lat, także trochę czasu minęło.
Przejdźmy dalej.
Ale uważałem, że takiej oferty dla dzieci do tej pory właśnie nie było i należało się nad tym pochylić i dzięki moim przyjaciołom, którzy mi też podpowiedzieli, jakie konkurencji dla dzieci przygotować, takie przygotowaliśmy. Państwo, którzy stoją na tych 11 stacjach, to są wolontariusze, czyli dobrzy ludzie, którzy chcieli w tym wszystkim mi pomóc i pomagają, świetnie zresztą. Proszę Państwa, tylko że taką jak gdyby najważniejszą rzeczą to tutaj dzieci nie tylko przechodzą konkurencje sportowe i powiedzmy sobie zgaduj zgadula, ale walczą o tytuł spryciarza jagodowego. I myślę, że to jest takie zachęcające, bo widziałem błysk w oczach, kiedy zobaczyło dziecko dyplom. I myślę, że to Myślę, że ta zabawa nam się świetnie uda. Nawet widzę, że już są pierwsi kandydaci do wypisania dyplomu i odebrania nagród rzeczowych.
Ach, są nagrody oczywiście.
Ależ oczywiście słodkie w postaci cukierków jagodowych. To są krówki zawinięte w ładne papierki z logo Dnia Jagody. Mamy soczki dla dzieci, bo dzisiaj gorąco, a także nagrody rzeczowe, które ufundował Związek Gmin Zagłębia Miedziowego.
To są młodzi ludzie, którzy brali już udział w konkurencji.
Tak, jak widzę po kartkach, no zapraszam.
Zapraszamy Was tutaj do siebie. Udało Wam się pokonać wszystkie konkurencje, przejść?
Tak.
Która była najtrudniejsza? Która dla Ciebie była najtrudniejsza?
Układanie klocków.
No, dla mnie też.
No i co? I wiecie, że wy zyskacie tytuł spryciarza jagodowego?
Tak, wiemy.
Jesteście z tego dumni?
Tak.
To super brzmi. A wy lubicie jagody?
Tak.
A w jakiej postaci najbardziej?
W sokach.
W ciastach.
A pierogi z jagodami?
Też.
Troszkę.
A, no panie Krzysztofie, a pan dziś mówim świętuje, króluje jagoda. Jaką potrawę z jagód pan preferuje?
Ja bardzo lubię zupę jagodową. Moja małżonka gotuje, jest świetna. Rzadko ją robi, ale robimy naprawdę. Jest bardzo dobra.
Długo by można było rozmawiać, ale nie ma co przeszkadzać. Ci młodzi ludzie oczekują na swoje nagrody, do której miasteczko sportowe czeka na najmłodszych.
Czekają, czekają. I ja zapraszam wszystkich na boczne boisko Stali Chocianów. Czekamy na Milusińskich, czekamy na rodziców. Od godziny 11 wystartowaliśmy i jesteśmy do godziny 14. Ale jeżeli będzie kolejka, będą dzieci, to na pewno zostaniemy dłużej. Zapraszam.
Przybywajcie zatem do Chocianowa całymi rodzinami, bo atrakcji cała moc i co ważne, jagód w lasach chocianowskich jest w bród. Rano wszyscy ci, którzy wystartowali w konkursie, uzbierali ogromną ilość tych jagód. Z tego co wiem, 8 kilogramów. Nie lada wyczyn w tak krótkim czasie, także przybywajcie, bo nowością na Dniu Jagody jest nie tylko miasteczko sportowe, ale także to, że jagody można tu na stadionie dostać. Nawet nie trzeba iść do lasu. Przybywajcie, bo do bladego świtu wiele się będzie tu działo.